W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu Chryste, dobrze wiesz, ile w życiu uroniłam łez, ile spędziłam nieprzespanych nocy, pogrążona w zmartwieniach. Pragnę żyć szczęśliwie, w pokoju. Dlatego zwracam się do źródła szczęścia, jakim jesteś Ty. Proszę, pomóż mi na nowo odnaleźć pokój. Panie, błagam, zamień moje łzy w radość. Ty potrafisz zamienić każdy ból w coś pięknego, uleczyć każdą ranę duszy. Dziś oddaję Ci się cała. Ofiaruję moje serce, umysł i duszę, byś pobłogosławił mnie i odmienił to, co złe. Wiem, Panie, że by doświadczyć prawdziwej zmiany na lepsze, muszę zacząć działać. Nie skupiać się na tym, co złe, lecz na tym, co piękne i dobre. Proszę, naucz mnie widzieć jasno i wlej we mnie energię do czynu, do odnowy swego życia. Tylko z Tobą mi się to uda. Chryste, wpatruję się w Ciebie, czując, że z Twego miłosiernego serca spływa na mnie łaska pokoju. Czuję, że otaczasz mnie miłością, że nie jestem sama. Dziękuję za Twoją dobroć, że już teraz mogę doświadczyć kojącego działania Twego miłosierdzia. Panie, wszystko, co jeszcze przede mną, pragnę przeżyć z Tobą. Oddaję Ci całą moją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Ty jesteś Panem mego życia. Ufam, że z Tobą wszystko ułoży się tak, jak powinno. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!